Trzy, dwa, jeden. Światło! Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz i w dzisiejszym filmie wytłumaczymy sobie, dlaczego jedynka nie jest liczbą pierwszą. Zapraszam do oglądania. Może zacznijmy sobie od wyjaśnienia, czym w ogóle są liczby pierwsze. Otóż liczby pierwsze to są takie liczby, które posiadają tylko dwa dzielniki. Jedynkę i siebie samą. Czyli na przykład dwa, trzy, pięć, siedem, jedenaście. Wiecie, o co chodzi, znacie te liczby. Ym, więc tak w sumie, jeśli chodzi o definicję, no to podstawiając ją pod jedynkę, no to jedynka się dzieli przez jedynkę i przez siebie samą, czyli no przez jedynkę. Ale, ale dlaczego nie jest liczbą pierwszą? Kiedyś jedynka była traktowana jako liczba pierwszą, więc jeśli myśleliście, że hej, przecież jedynka spełnia definicję, więc jedynka powinna być liczbą pierwszą, no to w sumie myślicie całkiem dobrze. Znaczy myślelibyście kiedyś całkiem dobrze, ponieważ matematycy uważali jedynkę za liczbę pierwszą. Jednak musieli ją wykluczyć z tego zbioru, naszą biedną, małą, smutną jedynkę, ponieważ istnieje pewne twierdzenie, które nazywa się podstawowe twierdzenie arytmetyki i właśnie przez to twierdzenie jedynka musiała zostać wykluczona. A brzmi ono tak. Każdą liczbę całkowitą dodatnią można jednoznacznie przedstawić jako iloczyn liczb pierwszych. Możemy się domyślać, że to twierdzenie jest bardzo ważne, no bo po pierwsze ma własną nazwę, po drugie ma bardzo pompatyczną nazwę i tak naprawdę to twierdzenie oznacza mniej więcej tyle, że każdą liczbę dodatnią, całkowitą, jaką posiadamy sobie tutaj, na przykład dwadzieścia dwa, możemy mm, zapisać jako iloczyn kilku liczb pierwszych. No właśnie na przykład weźmy nasze dwadzieścia dwa i możemy je zapisać jako dwa razy jedenaście, no ewentualnie jako jedenaście razy dwa, jednak to dalej mieści się w definicji słowa jednoznacznie. No i właśnie był problem z tym słowem jednoznacznie, ponieważ jeśli jedynka byłaby liczbą pierwszą, no to nie moglibyśmy jednoznacznie przedstawić każdej liczby całkowitej. Bo gdybyśmy wzięli sobie to nasze dwadzieścia dwa, to moglibyśmy je zapisać jako dwa razy jedenaście, ale również jako jeden razy dwa razy jedenaście, albo jeden razy jeden razy dwa razy jedenaście, albo jeden razy dwa razy jedenaście razy jeden razy jeden, albo jeden razy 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 dwa razy jedenaście. I właśnie dlatego jedynka musiała zostać wykluczona z liczb pierwszych. Więc tak naprawdę matematycy stanęli przed wyborem, czy za każdym razem, jak mówią podstawowe twierdzenie arytmetyki, dopowiadać, że tyczy się ono wszystkich liczb pierwszych poza jedynką, czy po prostu wyrzucić jedynkę z, ze zbioru liczb pierwszych. No i wybrali jednak tą drugą opcję. Możesz użyć wszystkich liczb pierwszych poza jedynką.
I tak za każdym razem. No i właśnie dlatego jedynka nie jest uznawana za liczbę pierwszą. Co ciekawe, nie jest również uznawana za liczbę złożoną. I posiada ona tak jakby swoją własną kategorię, która jest ani nie jest pierwsza, ani nie jest złożona. I posiada swoją własną kategorię, w której jest sama, samotna, biedna, nie ma żadnych przyjaciół i tego typu rzeczy. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Jeżeli chcecie otrzymywać powiadomienia, na kiedy pojawiają się następne filmy, yy, możecie obejrzeć też na przykład ten film albo ten film. I to było w sumie na tyle. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!